Będzie zmuszony zejść z trasy i nie będzie oczywiście ten bieg zaliczony. Bardzo prosimy o przestrzeganie regulaminu, dlatego że trasa będzie tak otwarta, a tą trasę zabezpieczają różne służby. Dlatego, drodzy Państwo, przypominam, dzisiaj walczymy nie tylko o nagrody, o puchary, o dyplomy, ale walczymy przede wszystkim o finanse. Za pierwsze miejsce w kategorii generalnej kobiet i mężczyzn 800 zł i plus 800 zł, jeśli ktoś poprawi rekord trasy. Za miejsce drugie, druga pani i drugi pan otrzyma nagrodę finansową w wysokości 700 zł. Za miejsce trzecie będzie to 600 zł, za miejsce czwarte 400, za miejsce piąte 300 zł i za miejsce szóste 200 zł. Zawodnicy nagrodzeni w klasyfikacji generalnej nie będą nagradzani w kategoriach wiekowych. To taka ważna, bardzo ważna informacja. Mamy dzisiaj także start dla nauczycieli w ramach otwartych mistrzostw województwa, więc mamy dużo tych imprez towarzyszących, bo mamy dla najlepszych z Nysy, najlepszych z powiatu. To wszystko oczywiście dzisiaj w ramach 11, drodzy Państwo, edycji biegu Nyskiego, która rozpocznie się o godzinie 19:00, ale na początku, jak mówiłem, wystartują wózkarze przed głównym peletonem naszego biegu. No i szanowni Państwo, ja bardzo proszę, aby tylko te trzy panie na wózkach za chwileczkę, kiedy powiem start, wystartowały. Zawodnicy, zawodniczki czekają, bo minutę po wózkach wystartują pozostali. Drodzy Państwo, kibiców będę za chwilę prosił, w momencie, kiedy powiem start. Start to będzie tylko dla wózków, które są z przodu, te trzy wózki. Państwo panie słyszycie, tak? Gotowe panie, uwaga, Państwa kibiców proszę za chwileczkę o wielkie brawa. Uwaga, 3, 4 i start! Wystartowały panie! Szanowni Państwo, minutę musimy odczekać. Proszę pamiętać tylko, tu informacja dla zawodników i zawodniczek, aby uważać na trasie, szczególnie jeśli chodzi o wózki. Widzicie Państwo na starcie, mamy zawodników z Kenii, mamy zawodników z Etiopii, mamy z Czech, Słowacji, Węgier, no i brawa dla zawodników przede wszystkim Polski. Brawa, brawa, brawa!
Kochani, jestem przekonany, że dzisiaj może padnie chociaż rekord jeden trasy, 29,57 Arkadiusz Gardzielewski w 2012 roku i 34 minuty 36 sekund Sylwia Ejdys-Tomaszewska. Proszę zapamiętać te wyniki, bo kiedy wejdziemy na stadion, tam będzie tablica świetna, będziemy patrzyli na tę tablicę, czy najlepszy biegacz poprawi rekord Arkadiusza Gardzielewskiego i czy najlepsza kobieta poprawi rekord Sylwii Ejdys-Tomaszewskiej. Zobaczymy. Jeszcze kilkanaście sekund, za chwileczkę, szanowni kibice, szanowni zawodnicy i zawodniczki, będziemy odliczać od 10. Mamy tradycyjnie z nami Bractwo Kurkowe, poproszę o przywitanie, bo oni tutaj dadzą strzał, sygnał do tego, aby wszyscy wystartowali. Przypomnę, 10 km trasa posiada atest Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, a spotykamy się wszyscy na mecie na stadionie Polonii, który kilkanaście minut temu został dzisiaj otwarty dla wszystkich, którzy będą z niego korzystać. No i szanowni Państwo, uwaga, poproszę także kibiców, aby pomagali odliczaniu. Odliczamy od 10 do 1 i nastąpi sygnał i komenda start. Uwaga, wszyscy głośno! 10! Wystartowali, brawa, brawa, brawa. Kochani, mamy zgłoszonych około 1000 osób. Zobaczymy, za chwileczkę potwierdzimy, ile tak naprawdę przyjechało do Nysy, ile odebrało numerów startowych. No i oczywiście będziemy śledzili to, ile biegnie na linię mety. Przypominam i zapraszam Państwa na stadion za 30 minut, za około pół godziny na pewno biegnie na stadion pierwszy zawodnik. Państwa oczywiście zapraszam do wejścia tylnego między halą a stadionem. Idziemy ścieżką do tyłu, tyłem do wejścia na stadion i no i jeszcze poproszę o brawa dla tych ostatnich zawodników, tych z wózkami szczególnie. No i Państwa zapraszam na stadion Polonii. Tam oczywiście będą biegały wszystkie zawodniczki i wszyscy zawodnicy. Przypominam, wejście na stadion na płytę B, a więc tą przy linii mecie między halą a stadionem ścieżką do tyłu, tam wejście tylne. Bardzo prosimy Państwa i Zapraszamy do przemieszczenia się w tym momencie już na Stadion Polonii. Za około 30 minut nagradzać brawami najlepszych, tych, którzy biegną na początku stawki dzisiejszej biegaczy oraz tych, którzy będą walczyli nie tylko o swój rekord, ale ze swoimi słabościami o swój wynik, a czasami nawet o to, aby pierwszy raz w życiu ukończyć bieg na 10 km, bo z pewnością tacy biegacze i takie biegaczki w dniu dzisiejszym rywalizują tutaj. Przypomnę, 11. edycja Biegu Nyskiego już rozpoczęta, zawodnicy na trasie, na linii mety jest zegar, proszę śledzić, przypomnę, rekord kobiet 34 minuty 36 sekund, a rekord panów 29 minut i 57 sekund.